Medytacja i afirmacje napisane przez Monikę Trzaskowską pod tytułem Jestem Bosska. Czyta Anna Klimowska. Ja jestem ma największą moc odmieniania naszego życia. Twoje ja jestem są tylko twoje. Nikt inny nie może ci tego zabrać czy za ciebie powiedzieć. Dzisiaj jestem dla ciebie i wyzywam cię, abyś stała się dla siebie najważniejszą osobą na świecie. Od dzisiaj patrzysz na siebie oczami absolutnej miłości, absolutnej akceptacji. Działaj z miejsca miłości. Stawiaj się we wszechświecie pewnym mocnych sił, mocnych, ogromnych sił, które masz w sobie, ale też i spokojnym krokiem codziennie witaj każdy poranek. Codziennie nosisz swoje nowe ja jestem, jak najcudowniejszy dar. Codziennie traktuj siebie jak kogoś niesamowicie sławnego. Chodzisz codziennie po czerwonym, pięknym, długim dywanie. Idziesz śmiało, nie boisz się sięgnąć aż do samych gwiazd. Od dziś jesteś nieugięta i bezczelna w swoim ja jestem, bo jesteś absolutną miłością. Możesz teraz powtarzać za mną. Jestem absolutną miłością. Jestem potężna. Jestem energią. Jestem kochana. Jestem bogata. Jestem otwarta na przyjęcie nieskończonej obfitości. Jestem błogosławiona. Jestem niesamowita. Jestem magnesem na wszystkie dobra. Jestem sukcesem. Wierzę w siebie i w swoje możliwości. Jestem pewna siebie. Jestem piękna. Jestem wyjątkowa. Jestem unikatowa. Jestem cudowna z każdej strony. Jestem bardzo kochana i szanowana. Jestem bezpieczna i spokojna. Jestem wolna. Jestem zrelaksowana. Jestem bardzo, bardzo mądra. Jestem wibracją dobrobytu.
Jestem energią niekończącej się absolutnej obfitości. Jestem ogromnym sukcesem. Jestem wibracją na mój niesamowity sukces. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem genialna. Odnoszę same sukcesy. Jestem wspaniała. Jestem przeszczęśliwa. Jestem radosna. Jestem wesoła. Jestem wytrwała i cierpliwa. Rozwijam się każdego dnia. Jestem coraz bardziej i bardziej bogata. Jestem niesamowicie uwielbiana, kochana, szanowana i podziwiana. Codziennie doświadczam jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, jeszcze głębiej. Jestem cudowna. Kocham swoje życie. Moje życie kocha mnie niesamowicie. Opiekuje się mną każdego dnia. Ufam, że jestem w dobrych rękach. Ufam, że moje życie zawsze jest magiczne. Wiem o tym, że ja jestem niesamowita i zasługuję na wszystko, co najlepsze. Kocham i jestem bardzo kochana.